Bardzo liczna jest społeczność ormiańsko-katolicka w Libanie.
To jest jedyna kaplica na Bliskim Wschodzie pod wezwaniem Jana Pawła drugiego.
Wydatki na cele religijne dokonane.
Raczej to nie jest jego czaszka i kość, chyba że miał dwie głowy albo coś.
O kurczę, ale tu jest ładnie. Uda się jednego dnia pływać na nartach i kąpać się w morzu. No siema.
Siema. Trafiliście.
Dzień dobry, księże profesorze.
Jak?
Winka produkowane tutaj wszystkie na terenie monastyru. A tam mamy dowód. Zobaczcie, jak sobie rosną. A, nie rosną, bo jest marzec, ale, ale będą rosły. I rosły w przyszłości. Co to w ogóle jest za miejscówka?
Klasztor Bzommar, czyli siedziba patriarchatu ormiańskiego katolickiego od osiemnastego wieku. Nominalnie jest to siedziba patriarchy, to jest tron patriarszy. No, praktycznie on rezyduje w Bejrucie z racji tego, że jest łatwiej, elastyczniej z, z, dla spotkań, tak, z innymi, z innym duchowieństwem, z ambasadorami i tak dalej. Ale tu jest jakby taki Watykan, powiedzmy. Na terenie klasztoru jest zgromadzenie patriarchalne Bzommar, księża, którzy się opiekują tym miejscem, a także seminarium patriarchalne, które skupia kleryków i yy, którzy chcą tutaj służyć w zgromadzeniu, ale też z całego Bliskiego Wschodu, czyli są klerycy z Syrii też, z Libanu, no jeżeli by byli z innego kraju, to też by tutaj trafiali.
A bardzo liczna jest społeczność ormiańsko-katolicka w Libanie?
No coraz bardziej się kurczy, teraz nie wiem już ile zostało, ale to nie będą duże liczby po prostu.
W sensie kilkadziesiąt tysięcy?
Kilkadziesiąt tysięcy, już teraz będzie kilkanaście tysięcy bym strzelał nawet, tak.
O, no proszę. Czy to wynika z tego, że Ormianie się nawracają na prawosławie, czy wyjeżdżają?
Nie, to wynika z tego, że wyjeżdżają po prostu, więc te wspól...
Okej. Do Armenii?
część do Armenii, część na, do Europy i do Stanów Zjednoczonych.
Ale sklar. No to jak na kilkanaście tysięcy osób, to zacna miejscówka z godnym widoczkiem, z własnym winkiem, z własnym sklepem z dewocjonaliami.
Tak, zgodny widok.
Ups. Ty, można by coś poprzywozić babciom. To są, rozumiem, ceny w dolarach, tak?
Chyba tak, tak.
Czy tak, tak na to wygląda.
Albo najlepiej?
A wy te, te pamiątki sprowadzacie, czy wytwarzacie tutaj, czy macie jakichś dostawców?
Nie, raczej te są albo sprawdzone, albo wytwarzane. Te takie typowo libańskie ze świętymi libańskimi będą powiedzmy z Libanu stąd.
A z Janem Pawłem drugim?
Te na przykład są na pewno na nasze zamówienie, bo to jest Matka Boska Libańska, która tu jest w klasztorze. Więc pokażę wam zaraz ten, ten, ten wizerunek, który jest tu.
Mhm.
Matka Boska Bolesna.
Jak tam twoja znajomość ormiańskiego?
Dobrze, rozwija się.
A A dwa, B jeden?
B jeden bardziej. Znaczy łatwiej się porozumieć niż, niż w arabskim, bo nie ma aż takiego silnego podziału na dialekty.
E, no to pięknie. Zajęcia masz też po ormiańsku jakieś?
No, za, mam zajęcia ormiańskiego po ormiańsku albo po arabsku.
Aha, dobra. Wszystko jasne.
A na te zajęcia po arabsku to ja chodzę tylko dla e, języka, bo ja to wszystko zrobiłem w Polsce już, nie?
Elegancko, widzę, Jan, Jan Paweł drugi jest reprezentowany tutaj godnie.
Tak, to nawet są wycieczki do Bzommaru, nie tylko do klasztoru, ale że to jest jedyna kaplica na Bliskim Wschodzie pod wezwaniem Jana Pawła drugiego.
To żeby ktoś inny nie zrobił, bo wam rynek, rynek wam przytnie.
Żeby ktoś wiedział. Ale nie, nie, nie u nas akurat, tylko Maronici mają we wiosce tutaj, nie?
Jasne.
Tutaj mamy likier własny też produkowany. Libańska wódka można powiedzieć, ale ten rodzaj jest akurat słaby, bo tylko dwadzieścia cztery procent ma. Więc nie próbowałem nawet, bo są mocniejsze.
Czekaj, to jest też jakieś dzmasy?
Zymmaru.
Zmaru? Dobrze. Ori.
Jej, jak cię wezmę tam i przeczytasz, ale będziesz miał zaraz ten...
Sri. Czy co?
Będziesz miał chory.
Sri.
Ochi, ochi, ochi.
Ori. Dobra, o, było to samo, dobrze.
Ochi to wódka. Ochi to wódka, to znaczy.
Dobrze. To ważne. Jest cennik, także tutaj niestety libańskich metod sprzedaży tutaj nie doświadczymy.
Ale widzisz?
Powinno być tak. What is it worth for you, my friend? How much do you want to pay, my friend?
Ej, tak, tak.
<laughs> Good price for you. ten million dollars. <laughs> No, nie no dobrze, to ja, ja biorę te za osiem. Dobra, wydatki na cele religijne dokonane. Mamy dwa tygodnie, żeby to spożyć, bo nie mamy bagażu nadawanego.
Tu jest e, pomnik e, Hagopa Mechaparta, Jakub Mechapart, e, który wydrukował pierwszą książkę w języku ormiańskim w tysiąc pięćset dwunastym roku. I on był poświęcony przez papieża Benedykta szesnastego, jak był z pielgrzymką w Libanie w dwa tysiące dwunastym roku, czyli na pięćsetlecie tego wydarzenia. I też ta pierwsza wydrukowana książka w języku ormiańskim jest u nas w archiwum.
No proszę. Akurat tutaj.
Akurat tutaj, tu jest duże archiwum, tam dużo starych rzeczy jest takich.
Z tego co czytałem, to Ormianie trafili do Libanu na, tam na początku dwudziestego wieku w związku z ludobójstwem w Turcji, tak?
I ten...
Czy tutaj byli jeszcze jacyś Ormianie wcześniej w dużych ilościach?
Tak. Wcześniej byli już, bo było, było Królestwo Armenii Cylicyjskiej i były o, już pewne osady, na przykład ta wioska Anjara na granicy z Syrią, to ona jeszcze istniała przed ludobójstwem. I ci Ormianie tam w ogóle mówią takim innym dialektem niż ci Ormianie z Turcji, którzy tutaj przybyli. Więc te osady, te społeczności już były, ale potem wiadomo, po ludobójstwie to, on, to się rozrosło i one napłynęły. Na przykład Borż Hamud, czyli ormiańska dzielnica Bejrutu, ona jest taką typową dzielnicą, która powstała właśnie po migracji spowodowanej ludobójstwem.
Tak, to o niej chyba właśnie czytałem na ten temat, no.
I tam jest najlepsza shawarma.
<laughs>
Kościół patriarchalny pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Teraz w Wielkim Poście mamy akurat zasłonę, która oddziela ołtarz od reszty kościoła i tradycyjnie w obrządku ormiańskim właśnie jest na okres Wielkiego Postu oddzielona ta część, że nie, nie możemy teraz zobaczyć ołtarza i to symbolizuje e, tą przepaść między człowiekiem a Bogiem spowodowaną przez grzech, która się zasypie e, po zmartwychwstaniu Chrystusa i aż do Wielkiego Tygodnia, do wydarzeń paschalnych ta zasłona jest zasłonięta. Tylko jedynie na mszę ją się tutaj odsłania. Ołtarz Ignacego Malojana. Ignacy Malojan to był biskup ormiańsko-katolicki w Turcji i on zginął, właśnie został zamęczony przez Turków w tysiąc dziewięćset piętnastym roku w czasie ludobójstwa Ormian. I właśnie jego kult wśród Ormian katolików tutaj, tych, którzy przeżyli ludobójstwo, z tych rodzin, które przeżyły ludobójstwo, jest bardzo silny. To jest tron patriarchy. Gdy patriarcha przychodzi tutaj do kościoła patriarchalnego swojego sprawować liturgię, no to używa właśnie tego tronu.
Mamy jeszcze ekskluzywny widok ołtarza. Nie mówcie, że tu byłem. Nie mówcie Kubie.
Tak, nie wiem.
Kuba jeszcze wspomniał, że w samej Armenii tej kurtyny się nie rozsuwa w trakcie mszy. To tylko tutaj społeczność libańska to praktykuje. Widok jest tak dobry, że niestety nie ma co tutaj liczyć na żadne kamery, tylko niestety na własne oczy. A to jak wiadomo najgorzej. Najgorzej to jak musisz zobaczyć, a nie możesz zrobić zdjęcia. Bez sensu. Kto by chciał tak zwiedzać? O kurczę, ale tu jest ładnie.
To jest podobno czaszka i kość świętego Ambrożego, biskupa Mediolanu, tylko problem jest taki, że całe ciało kompletne biskupa Ambrożego jest w Mediolanie złożone razem z czaszką i kościami, więc to jest, raczej to nie jest jego czaszka i kość, chyba że miał dwie głowy albo coś. <laughs> Więc ponoć to jest obraz naszego klasztoru w tamtym czasie, który ma kopułę podobną jak meczet, niebieską, błękitną, dlatego że w tym czasie, jak było to Imperium Osmańskie, były tarcia chrześcijaństwo druzyjskie, różne pogromy. To dlatego, że ten klasztor jest w górach trochę oddalony od cywilizacji, to zrobiono właśnie taką kopułę a la meczet, żeby wojsko tureckie, które by przyszło z zewnątrz, zobaczyło z dala, że tu jest meczet, tu żyją muzułmanie, więc tutaj nie ma co wchodzić, tak? Żeby, żeby nikt, nikt tego nie zniszczył. Tutaj też ten kształt klasztoru mamy z tą kopułą. No, klasztor tu przeniesiono, mimo że Ormianie katolicy żyli w Anatolii, w dzisiejszej Turcji w większości, to siedzibę patriarchatu przeniesiono tu dlatego, że To się nazywało Administracja Gór Libanu w Imperium Osmańskim. Ten cały rejon był chrześcijański, osiemdziesiąt procent było chrześcijan, więc był dużo spokojniejszy. Tam by było zawsze ryzyko, że jakieś czy wojny, czy powstania wybuchną i te klasztory będą zniszczone, dlatego siedziby patriarchatów tutaj ustanawiano w Libanie.
A właśnie chciałem dopytać, skoro tutaj jest tak strzeżony wjazd, to kto to muzeum w ogóle odwiedza?
Wjazd jest strzeżony, bo niżej jest jednostka rangersów libańskich.
Aha.
Ale, ale to nie, to też jest tak właśnie, po prostu była umowa taka, że dlatego, że to jest też siedziba patriarchatu, a patriarcha jest w Libanie głową danej, danego wyznania, jest jakby już dyplomatyczny status ma, więc wypada też, żeby to miejsce pilnować, żeby nikt się tutaj niepożądany nie wjechał, więc ustalono, że ten punkt kontrolny przed jednostką wojskową będzie przeniesiony przed jeszcze klasztor, żeby żołnierze też kontrolowali wszystkich, którzy przyjeżdżają do klasztoru.
Mhm. Sympatycznie. Ale to ciekawe, bo faktycznie musieliśmy, musieliśmy tam srogo walczyć, bo mówiłeś tak, że powiedzcie, że do klasztoru przyjechaliście, a to nie tak. A tutaj jeszcze winnica.
Płaskorzeźby. Płaskorzeźby. O, przeczytasz alfabet?
A. Co ci tu sprowadziło, przyjacielu? Dlaczego tutaj <laughs> jesteś?
Aha, bo ty, a ty nie znasz historii, tak?
Nie przypominam sobie.
Nie przypominasz sobie. Byłem w Armenii, tak?
A to słyszałem, to, to bym się domyślił.
Tak. To znaczy, w sensie nie było biskupa, to raz było bezkrólewie przez rok czasu. Tam było bardzo trudno i nic po prostu nie można było zrobić. Nawet się ormiańskiego nie mogłem uczyć. Po roku czasu Watykan mianował administratora, czyli kogoś, kto ma zarządzać diecezją, gdy nie ma biskupa. Jak się dowiedział, że ja byłem na Bliskim Wschodzie już, to się spytał, czy jakby była potrzeba, żeby wrócić, to ja bym wrócił. No mówię, że tak. Później on do mnie dzwoni i mnie mówi mi, żebym przyszedł do ogrodu tam porozmawiać. I ja przychodzę, tam siedzi on i nowo wtedy mianowany biskup Kamiśli w Syrii. Zaczęli ze mną po arabsku rozmawiać, tak? Jakie ja studia kończyłem w Egipcie, w Jordanii, że ja magisterkę pisałem w ogóle o e, chrześcijanach w Syrii i też w Kamiśli. Porozmawiali, tak patrzyli na siebie, pokiwali głowami i mi dali papier, że ja, Jakub Szyszko, zgadzam się podjąć posługę kapłańską na terenie eparchii Kamiśli Eufratu w Syrii i obiecuję nie, nie mieszać się w sprawy polityczne i przestrzegać prawa Syryjskiej Republiki Arabskiej. I się spytali, czy się na to zgadzam. Mówię, bardzo chętnie, nie? No więc
No tak, tylko że jesteśmy w Libanie.
w Libanie, tak. No po prostu, żeby tutaj, żeby jeszcze się poduczyć ormiańskiego i arabskiego, no to mnie tu biskup umieścił, zanim tam pojadę.
Czemu ty się ogólnie zdecydowałeś na jakiś konkretny obrządek w sytuacji, kiedy jak mniemam z punktu widzenia wiary, wszystkie obrządki chrześcijańskie są takie jakby równe i że chodzi tylko o formę?
No tak, no ale jeżeli ja poczułem powołanie, żeby pracować na wschodzie, no to pracując z ludźmi na wschodzie musisz w ich obrządku posługiwać, tak?
Mhm.
Dlatego też Obrządek ormiański. No i ma piękną liturgię, duchowość i to mnie też zawsze pociągało bardziej ten wschód od, od zachodu.
Zgadnijcie, które wino zbiłem. A to wszystko zaraz po tym, jak tę kamerkę <laughs> zostawiłem w drzwiach poprzedniego kierowcy, który w zasadzie prawdopodobnie zostawiłem ją tam dlatego, że akurat byłem skupiony na tym, że mnie kierowca prosił o napiwek. Słuchajcie, jest ciemno, ta kamera nie wykrywa światła, więc i tak mi nie uwierzycie. Ale, ale to jest to, to światło, co widzicie tutaj. To jest wejście na najwyraźniej prywatną plażę należącą do jakiegoś resortu. My żeśmy tu przyszli dlatego, że myśleliśmy, że to jest publiczna plaża, ale nie, ktoś nam zagroził, zagrodził drogę. Ja zacząłem gadkę, a Kuba dokończył. Jak powiedział, że jesteśmy katolikami odmawiającymi różaniec, to okazało się, że na piętnaście minut możemy wejść. Tylko musimy uważać, dlatego że tutaj jest odpływ, wiry, chuje muje, dzikie węże. Ale drodzy Państwo, uda się jednego dnia pływać na nartach i kąpać się w morzu. No chyba że będzie zimno. <laughs> No, jest taka, taka średnia, taka średnia. Ani ciepła, ani zimna. Wejść się uda. O nie, to jest Kuba Szyszko. On wziął i wbiegł z rozpędu. Ja myślałem, że to jakieś duże generatory, a nie, to tylko helikoptery armii libańskiej lecą nad nami.
Nie, ja już sprawdzałem na mapach, słuchaj, libańskie stacje kolejowe są. Są, nieużywane, bo tak, są, była, była kolej.
Są libańskie stacje kolejowe.
Już, już nie ma, ale y, była kiedyś i jeszcze się ostały.
Ja tak sobie myślę, yy, pewnie przyjechałeś do tego Libanu przez te wszystkie pustostany, które tutaj są po wojnie i po wybuchu saletry. Idealny kraj dla ciebie. Aż wstyd, że mieszkasz w budynku, który jest zamieszkany i wykończony.
<laughs> No, wstyd. Pierwszy budynek, w którym mieszkali biskupi, patriarcha i ci Ormianie, którzy przeszli na katolicyzm w osiemnastym wieku.
To było właśnie to skrzydło, tak?
Tak. No i tu jest parę takich pamiątek z różnych okresów. I jest koniak. No ten jest na przykład z dwutysięcznego roku koniak, czyli ma dwadzieścia trzy lata.
To jest ten za dwadzieścia cztery dolary, tak?
<laughs> Jest. Zegary, wcześniejsze ich mechanizmy, które na wieży były. Więc to są dzwony z kościołów w Kiliki, właśnie, które zostały zniszczone w czasie ludobójstwa, a tu mamy jeden dzwon z Kesabu w Syrii, to jest ormiańska wioska na północy Syrii, na granicy z Turcją.
Z dwa tysiące czternastego roku ten dzwon jest, kiedy islamiści weszli po prostu do wioski i zniszczyli tamtejsze kościoły. No to właśnie dzwony jako symbol zmartwychwstania Ormianie z sobą zabierają, więc ten dzwon potem, teraz Kesab już jest jakby wyzwolony, tam ludzie wrócili i mieszkają swobodnie, więc ten dzwon jakby tutaj jako pamiątkę przywieziono z, z tego uszkodzonego kościoła. To są ich no, pieczęcie patriarchów, których używali w korespondencjach czy w pismach oficjalnych. To jest przykład takiego listu z tego okresu, część po arabsku napisana i druga część to samo po ormiańsku, kaligraficznie. To są ich pastorały. Zakończenie mają takie dwa węże, widzimy. To jest historia ze Starego Testamentu, kiedy Mojżesz miał właśnie tego miedzianego węża z, odlać, aby uleczyć tych, którzy byli pokąsani przez węże. I no, dlatego też ta tradycja się zachowała, że te pastorały patriarchów i księży, yy, nie tylko w obrządku ormiańskim, też w innych obrządkach wschodnich, to są właśnie te dwa węże mojżeszowe. Tu jeden szczególny pastorał, on jest z kości słoniowej bodajże zrobiony. Tutaj jest najstarsza szafa, powiedzmy, której używali do trzymania swoich ubrań.
Վարդապետները։ Իսկ ասոնք իրենց ձեռաց խաչերն են եւ անուններն ալ վրան գրված է արդեն։
I tutaj ich krzyże osobiste, ręczne, bo każdy ksiądz wschodni ma swój krzyż ręczny i imiona napisane, do kogo przynależały.
Իսկ մեծերը թափորի ատեն միայն կգործածեն անշուշտ։
A duże są używane no, do procesji. To są zamki na pasy, które ksiądz ubiera do, do ornatu, do liturgii, jako część ornatu.
Եվ տասներկու աշակերտները։
Natomiast to tutaj to jest taka oprawa na wakas, czyli taki kołnierz, który ormiańscy księża noszą. To są stare, stare pieniądze ormiańskie. Tutaj mamy nawet z trzynastego wieku, z czternastego wieku okazy. A te banknoty, no to prawdopodobnie z okresu Republiki Ormiańskiej w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Tutaj część szat liturgicznych, to jest welon na kielich z wizerunkiem ukrzyżowanego, baspan, czyli takie naramienniki, które księdza, księża też ubierają. Tu mamy ten pas, o którym mówiłem wcześniej. To jest właśnie wcześniej, jak mówiliśmy o tym tronie patriarszym, to jest wcześniejszy, który był używany.
հազար ութ հարյուրականները վետները կելլեն եկեղեցի։
Właśnie wcześniej te schody prowadzą do ołtarza serca Pana Jezusa w kościele. Teraz to jest zamurowane, ale wcześniej oni w ten sposób właśnie wchodzili do kościoła z tej części.
Որովհետև առաջ
Te schody z tyłu.
No, to były jakby pierwsze właśnie te pokoje, które teraz jest muzeum w nich, to to były pokoje księży.
բացվեցավ։
Zaraz do nich wejdziemy. Tu jest polski akcent i nikt nie wie, jak się pytam, kto to tu przywiózł. Jak z tej strony obraz Matki Boskiej Częstochowskiej.
No.
A, dobrze.
Tutaj no, rękopisy mm, patriarsze i, i miniatury. Tutaj jest właśnie ten wakas i taki kołnierz, który ksiądz ubiera w trakcie liturgii, tak? On jest tu prostokątny, jak się go ubierze, to on się tak nagina dookoła, dookoła szyi. No tutaj była pierwotna kuchnia, piec i tutaj mamy sprzęt do pieczenia hostii do mszy. Tu są formy, w której się wlewało ciasto, mąkę zmieszaną z wodą i potem się w ognisku to zamykało i przez trzydzieści sekund czy przez minutę, dwie się trzymało i otrzymywało się hostie. Mają też formy, że się odbijał też wizerunek Chrystusa na tych hostiach. Tutaj e, welony kielichowe mamy kolejne z tego okresu, też bardzo ładnie szyte. Tu mamy relikwiarze olbrzymie, gdzie są relikwie całego mnóstwa świętych. Tu jest kilkaset święt, relikwie kilkuset świętych w tych kilku pokojach. Tak? Tu jest po prostu każdy, każdy święty ma jakąś cząstkę, czy to jest kość, czy kawałek ubrania, czy coś innego. A w centrum są, jest też drzewo z Krzyża Świętego. To tabernakulum, czyli miejsce, gdzie się przechowuje Najświętszy Sakrament, też jest z Martin, z tego miasta, z tego kościoła, gdzie był biskup Malojan. Tutaj mamy e, chyba najważniejszą relikwię w monastyrze, bo to jest cierń z, kor- z korony cierniowej Chrystusa. Tu są przyrządy astronomiczne do obliczania z ruchu gwiazd, księżyca, różnych faz, kiedy choćby Wielkanoc będzie obchodzona. Wiadomo, że u nas Wielkanoc się wyznacza po pełni księżyca wiosennej. I September, nazwa e, łacińska, sept od siódemki
Ես Հարություն։
Siedem.
się wziął, dlatego że od marca, czyli od Wielkanocy liczo, była liczba miesięcy, więc to był siódmy od e, właśnie tej wiosennej pełni księżyca.
A to ciekawe, ja słyszałem inną wersję, że chyba y, dwa były dodane w środku, że początkowo były, było dziesięć miesięcy i dodano Julius i August od dwóch cesarzy rzymskich y, i przez to się reszta przesunęła, a, ale no to w takim razie będę teraz czytał.
Mhm. Ha. Znaczy to też może być, to tak. No tak, trzeba by sprawdzić.
<laughs>
Tu mamy, tak, to u góry to są keszoce, to się ich używa na takich długich kijach do liturgii, tam jest dzwoneczek przyczepiony, ale normalnie one ma, są obwieszone dzwoneczkami i po prostu się dzwoni w trakcie liturgii nimi. Tu mamy korony, których się używa do sakramentu małżeństwa, bo w rytach wschodnich jest koronacja. Pierwotnie też te keszosy służyły, bo one tak nimi się potrząsa, one machają do odganiania much choćby, tak, z okolic ołtarza, podobne jak, podobnie jak kadzidło.
Նորեն իրենց ձեռագիրն է։
To było właśnie pierwszemu, dla pierwszego patriarchy ormiańskiego prezenty podarowane z kości słoniowej, e, ukrzyżowany Chrystus i Maryja Panna. Tu po prostu przedmioty codziennego użytku są zachowane, widelce, noże, łyżki i takie tam.
Tutaj była jadalnia wcześniej. Tutaj mamy medale właśnie z czasów Imperium Osmańskiego, którym sułtan nagradzał, powiedzmy, zwierzchników miletów poszczególnych, bo był specyficzny system w Imperium Osmańskim za interwencją państw europejskich, że były tak zwane milety, czyli samorządy dla każdej grupy religijnej, że dla chrześcijan sprawy sądowe między nimi wszystko ich duchowni rozwiązywali, patriarcha rozwiązywał. Oni nie musieli się odwoływać do władz osmańskich, muzułmańskich, tylko w przypadku, jeżeli byłby konflikt między chrześcijaninem a muzułmaninem, to, to wtedy. E, więc dlatego oni też, a patriarchowie wschodni, nie tylko ormiańscy, ale też syry, syryjscy i tak dalej, maronicy, pełnili też funkcję jakby w Imperium Osmańskim tych głów miletów, czyli swoich, swoich mniejszości. No i też był sposób ubrania duchowieństwa też określony w milecie osmańskim, dlatego żeby odróżnić. Więc jak dzisiaj syryjscy duchowni mają takie sułtany, taki kolor rękawów, maronicy inny, ormiańscy inny, to nie jest taka stricte kościelna tradycja, tylko to było zrobione po to, żeby te milety, te grupy się odróżniały w Imperium Osmańskim.